I tak się robi serce, nie?
Właśnie, ej, ale dobra, możemy to, nagrajmy to, bo to jest przecież ten.
No właśnie. A ty umiesz tak?
No ja <laughs> właśnie tak chciałam.
Umiesz?
Wiesz co, ja stałam przed lustrem i poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Nie, oni robią...
No właśnie, bo to jest tak, o tak.
Tak, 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 tak.
No właśnie, a ja te palce, żeby były wyprostowane.
Ej, ale wiesz co, bo to jest jeszcze coś takiego, coś takiego.
Tak. O.
Zobacz, tak, o.
A ja robię tak.
No tak, takie, ja robię takie.
A ja tak.
Ej, zrobisz jeszcze inaczej, jakieś tak dziwnie.
No. A jeszcze jakoś się kiedyś robiło coś tak, że oni robili jakoś tak.
Tak, jeszcze tak jest, coś takiego.
O właśnie. O.
Ale wiesz co, ja znalazłam kiedyś grafikę, gdzie było chyba z 20 różnych.
No
Na 10 palców. <laughs> Właśnie 20 różnych sposobów. Jak pokazać serce.
różne są serca, ale dzisiaj znowu o sercu i może niekoniecznie tym z palców, ale o sercu Jezusa. Zapraszamy.
Zapraszam. No i git.
No i git.